Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć Ci o tym, jak dojść do miliona złotych, do swojego pierwszego miliona. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy. Ja obecnie mam trzydzieści siedem lat. Prowadzę już biznes w sumie od lat dziewiętnastu na różnych kontynentach, w różnych krajach świata. Trochę lat mi zajęło to, żeby dojść do pierwszego miliona. Dzisiaj już mój majątek spokojnie mogę wycenić na ponad dwadzieścia milionów. Dlatego myślę, że ten dzisiejszy film będzie dla Ciebie bardzo wartościowy, ponieważ chcę się dzisiaj podzielić nie tylko z Tobą moim doświadczeniem, ale chcę Ci pokazać konkretny sposób myślenia, który pozwoli Ci dojść do tego miliona. Co więcej, podać Ci konkretnych pięć sposobów z bardzo prostymi obliczeniami, jak ułożyć właśnie i zaplanować tą swoją ścieżkę do miliona złotych i też będzie kilka niespodzianek. Także startujmy po kolei. Pierwsza rzecz to jest to, że przede wszystkim musisz być nastawiony na długi termin działania. Wielu osobom wydaje się, że dojście do miliona to jest jakiś, jakiś taki mistyczny moment, jakiś jeden strzał, który w życiu się zdarzy, że będziesz kolejnym twórcą Facebooka, że będziesz kolejnym jakimś gościem, o którym będą pisać gazety, że osiągnął taki spektakularny sukces w ciągu paru miesięcy, czy, czy w wieku osiemnastu lat i doszedł od razu do milionów. Niestety, tego typu historie sukcesu są bardzo, no, rzadko spotykane. Więc prawdopodobieństwo tego, że uda ci się na przykład zrobić jednego deala, Jednego deala, jedną transakcję, czy podejmiesz jakąś jedną decyzję i ona nagle ci przyniesie milion, jest praktycznie zerowe. Dlatego nie powinieneś opierać swojej finansowej przyszłości, finansowej przyszłości twojej rodziny, osób, które są wokół ciebie, e, opierać tylko i wyłącznie jakieś prawdopodobieństwo równe temu, że, że może wygrasz na loterii, czy może walnie w ciebie piorun pięć razy tego samego dnia. Bo to są mniej więcej tak prawdopodobne rzeczy. Dużo lepiej skupić się na rozwiązaniach, które będą miały szansę dać ci ten milion z dużym prawdopodobieństwem. A one są tylko możliwe w długim terminie. Także powinieneś od razu być, być przygotowany, żeby złożyć sobie plan i zaplanować sobie ten pierwszy milion na przykład w ciągu trzech lat, pięciu lat, dziesięciu lat. To są terminy bardzo realne do osiągnięcia. Co więcej, ty masz czas wtedy, żeby nauczyć się, jak to robić, żeby popełniać błędy, żeby wyciągać wnioski ze swoich błędów, korygować je i następnie działać dalej. Także pierwsza podstawowa rzecz to jest to, żebyś nastawił się na dłuższy okres działania. A dłuższy okres działania wiąże się też no, z wytrwałością, z konsekwencją w działaniu, z tym, że musisz być przygotowany na to, że na przykład będziesz, żeby jedną jakąś transakcję swoją pierwszą dopiąć, to będziesz musiał wykonać sto telefonów. pięć tysięcy osób będzie musiało wejść na twoją na przykład stronę internetową, na której coś będziesz sprzedawać, żeby w końcu coś kupił. I to są wtedy realistyczne liczby, to jest wtedy realistyczne podejście. Ty wtedy nie nastawiasz się, że o, wszystko musi mi się od razu udać, albo w dwa tygodnie zarabiam milion, albo w ogóle.
I przez to na przykład nie wycofujesz się, nie? Bo człowiek, który oczekuje, że, że już, że to będzie takie łatwe, że uda mu się za pierwszym razem, że wszystko będzie jak w bajce, taki człowiek przy jakimś pierwszym swoim niepowodzeniu na pewno się wycofa. A mogę ci powiedzieć, że na drodze właśnie w ogóle zarabiania pieniędzy, prowadzenia biznesu, czy nawet inwestowania, musisz być przygotowany, że będą się zdarzać błędne decyzje. Co więcej, będzie ich całkiem sporo tych błędnych decyzji. Będziesz popełniać mnóstwo błędów, na początku zawsze nie będziesz w ogóle mieć pojęcia, co robisz. To też jest normalna sprawa, że człowiek często na samym początku, kiedy coś zaczyna, czy zaczyna inwestować, czy prowadzić biznes, czy pracować w danej firmie, czy pracować w danej branży, czy na danym stanowisku, to bardzo często nie ma pojęcia zupełnie, co robi. Nie ma pojęcia zupełnie, co robi. Po prostu idzie na oślep, ale jakoś po drodze uczy się, potyka się, wstaje ponownie. Więc na to powinieneś być przygotowany. Właśnie, żeby w długim terminie działać. Nie słuchaj ludzi, którzy ci będą obiecywać, że zarobisz tu jakieś wolność finansowa, w ogóle tylko znajdź jakąś strukturę, tu trzy osoby, tu trzy osoby, każda zaprosi następne trzy osoby i pyk, w dwa miesiące w ogóle ty już będziesz miliarderem. Takie rzeczy po prostu to są bajki, nie działają. Nie wierz w tego typu rzeczy, bo po prostu będziesz się nie tylko zawodzić, ale też będziesz szedł w zupełnie złym kierunku. Nie będziesz podejmować tych działań, które należy podejmować, a o nich właśnie zaraz ci powiem. Kolejna rzecz to jest to, Kolejna rzecz to jest to, że możesz sobie założyć, robiąc swój plan w dojściu do miliona, możesz założyć, że będziesz z każdym rokiem zarabiać więcej. No mądry człowiek, a myślę, że jesteś mądrym człowiekiem, skoro jesteś tutaj na kanale, no to tutaj raczej głupie osoby nie przychodzą, więc mądry człowiek z każdym rokiem swojego działania, na przykład z każdym miesiącem, nabywa jakąś nową wiedzę, nie? Radzi sobie coraz lepiej. Jeśli masz biznes, no to zdobywasz doświadczenie w tym biznesie, budujesz swoją markę, budujesz pozycję na rynku. To samo mając jakąś swoją karierę, nie? Awansujesz po drodze, jesteś coraz bardziej doświadczony, popełniasz mniej błędów, ale znajdujesz też, znajdujesz sposoby na to, jak na przykład przeskoczyć pewne rzeczy i robić coś szybciej i lepiej, nie? Więc możesz sobie założyć, przyjąć takie założenie już na samym początku, że powiedzmy, no, że w pięć lat chcesz dojść do miliona, to przyjmij sobie założenie, że nie musisz y, zarabiać po dwieście tysięcy równo i, albo oszczędzać po dwieście tysięcy każdego roku. Nie musisz przyjąć takiego założenia. Możesz przyjąć sobie założenie na przykład takie, że w pierwszym roku zarobisz pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli nieco ponad cztery tysiące miesięcznie, nie? W drugim roku dołożysz do tego sto tysięcy złotych, czyli już osiem tysięcy trzysta miesięcznie. W trzecim roku dwieście tysięcy złotych, czyli szesnaście tysięcy sześćset musisz miesięcznie zarabiać, a raczej zarabiać dodatkowo oprócz tego, co wydajesz na życie oczywiście, nie? W czwartym roku na przykład trzysta tysięcy, czyli już dwadzieścia pięć tysięcy złotych miesięcznie, no i w piątym roku trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli zarabiać po, albo raczej odkładać po dwadzieścia dziewięć tysięcy sto złotych miesięcznie. Czyli zobacz, te liczby cały czas rosną, nie? Cały czas idą do góry, do góry, z każdym rokiem twojego działania. Możesz sobie przyjąć takie założenia, nie? Bo założenie, jeśli ty byś od razu sobie postawił, że masz mieć dwieście tysięcy w pierwszym roku i zarabiać szesnaście tysięcy, jak ty dopiero startujesz, nie? Otwierasz firmę, dopiero będziesz pozyskiwać pierwszych klientów, orientować się, jak to wszystko ma działać, no to prawdopodobnie ci się to nie uda, nie? Będzie to ciężkie, żeby to wykonać, ale już w drugim roku będziesz już nie skupiać się na podstawowych rzeczach, żeby znaleźć księgowego, żeby ułożyć strukturę firmy, żeby zatrudnić jakiegoś pracownika, tylko już w drugim roku na przykład się skupisz właśnie na pozyskiwaniu jak największej ilości klientów. Czyli przyjmijmy sobie takie założenia, nie? I teraz, jeśli zbudujesz sobie taki plan, a ja wam w niedzielę, w tą niedzielę będę pokazywać na darmowym szkoleniu, jak taki plan konkretnie budować. Więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, a już jest niewiele czasu, to od razu zatrzymaj ten film, kliknij link pod tym filmem, gdzie zapiszesz się na darmowe szkolenie, które poprowadzę dla was w niedzielę o godzinie siedemnastej. Będzie to szkolenie na temat tego, jak zaplanować całą swoją finansową przyszłość. Więc zatrzymaj teraz ten film, zapisz się i wracamy zaraz ponownie. No, mam nadzieję, że się zapisałeś, bo jak nie, to co to ma być? Nie wolno odkładać na później takich decyzji, bo na tym szkoleniu dostaniesz też wiedzę, jak zarządzać pieniędzmi lepiej z miesiąca na miesiąc, jak wyrobić odpowiednią psychologię właśnie do tego, żeby dojść do jakiejś dużej kasy. Więc koniecznie skorzystaj z tej szansy, bo oprócz tego też w tą niedzielę, nie tylko o siedemnastej poprowadzę szkolenie, ale będzie też szkolenie o godzinie trzynastej. O godzinie trzynastej będę uczyć Cię marketingu internetowego, co w dzisiejszych czasach jest absolutnie rzeczą obowiązkową. Jeśli prowadzisz biznes, chcesz prowadzić biznes, czy w ogóle chcesz zarabiać w jakikolwiek sposób pieniądze właśnie przy wykorzystaniu internetu, to w dzisiejszych czasach no, musisz być bardzo dobry w tym marketingu internetowym. Nawet jak to zlecisz pracownikowi czy zewnętrznej firmie, to ty musisz wiedzieć, co oni mają robić, żeby cię nie robili w konia i żeby działali efektywnie. Więc od razu też możesz zapisać się na to szkolenie. O trzynastej też jest drugi link, wyzwanie dziewięćdziesiąt dni łamane przez dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez Akademia Biznesu. Zapisz się na ten kurs, też darmowy kurs w, w niedzielę o godzinie trzynastej, gdzie właśnie będę uczyć Was marketingu internetowego. A my wracamy sobie tutaj. Popatrz, mamy już taki plan zbudowany, nie? Na pięć lat. Na pięć lat, że w każdym roku zarabiasz coraz więcej pieniędzy, ale pierwszy rok to jest pięćdziesiąt tysięcy do zarobienia dodatkowo, nie? I cztery jakieś tysiące sto pięćdziesiąt złotych, żeby odłożyć miesięcznie. I teraz co jest ważne, żebyś skupił się na pierwszym roku. Żebyś miał wizję tego, że za pięć lat będziesz mieć ten milion na koncie, żebyś miał wizję tego, że za pięć lat będziesz już żyć na świetnym poziomie, że za pięć lat na przykład, czy za dziesięć lat będziesz mieć piękny dom, wspaniały samochód, dużo pieniędzy, wolność finansową, będziesz mógł podróżować po świecie, zapewnić dla swoich dzieci dobre wykształcenie, opiekę medyczną, bezpieczeństwo. No możesz o tym myśleć i powinieneś o tym myśleć, bo to te rzeczy daleko mają cię najbardziej motywować. Natomiast swoje skupienie ty powinieneś teraz w stu procentach ukierunkować na pierwszy rok. Czyli nie myśleć o tym, jak ja zarobię na przykład trzysta tysięcy w roku czwartym, czy trzysta pięćdziesiąt tysięcy w roku piątym. Tylko skupić się, jak w pierwszym roku zrobić pierwsze pięć dych, nie? Jak w pierwszym roku zarobić te pierwsze pięćdziesiąt tysięcy. To jest duży błąd ludzi, którzy właśnie startują z biznesem, czy, e, czy w ogóle działają w swojej karierze, że to myślenie o przyszłości i tak wiele różnych niewiadomych, które na pewno przecież będą, nie? Bo przez pięć lat się tyle rzeczy wydarzy i ty będziesz musiał tyle rzeczy robić i tyle problemów rozwiązać, że jeśli teraz ty nałożysz wszystkie te problemy sobie na głowę, To one cię przytłoczą. Przytłoczą i albo przestaniesz robić cokolwiek, albo ta droga do tego miliona będzie dla ciebie, no zamiast być czymś fajnym, fajną przygodą, nie? Pewnym etapem twojego życia, nie? Który później będziesz wspominać z łezką wokół, stanie się jakimś piekłem. Piekłem, gdzie ty będziesz cały czas zestresowany, wycieńczony tym myśleniem, więc skup się na pierwszym roku. A nawet pierwszy rok też podziel sobie na pół, skup się na pierwszych sześciu miesiącach. To podziel na miesiące, skup się na pierwszym miesiącu, na tygodniu i na tym dniu dzisiaj. Co masz dzisiaj zrobić? Pierwszy krok jak wykonać, żeby dojść do tego miliona, nie? Najważniejszy jest ten pierwszy krok. Większość osób, zdecydowana większość osób nigdy w życiu swoim nie podejmuje tego pierwszego kroku. I dzięki temu nie dochodzą nigdzie. Trwają w jakiejś pracy, czekając tylko na emeryturę, czekając na starość, na śmierć. To nie na tym chyba życie polega, nie? Więc skup się na tych rzeczach, które są, miej plan długoterminowy, policz sobie to wszystko, żeby to miało sens, żebyś mógł monitorować, jak ci idzie, nie? Żeby to też, co czeka cię na końcu tego planu, bardzo cię motywowało do działania, bo jakieś pięćdziesiąt tysięcy, które odłożysz w tym roku, to możesz pomyśleć, kurde, nawet jednego mieszkania za to się nie da kupić, kawalerki nawet, kurczę, w jakimś małym miasteczku, nawet na wsi, nie? Nie kupisz za to kawalerki. Więc może cię to nie motywować. Stwierdzisz, kurczę, za pięćdziesiąt tysięcy nawet auta porządnego nie kupisz, jakiegoś dziesięcioletniego ewentualnie tam, tam używańca, nie? Więc może cię to nie motywować. Ale jeśli ty będziesz mieć właśnie ten długoterminowy plan, o czym będziemy mówić w niedzielę o siedemnastej, więc jeśli jeszcze się nie zapisałeś, to koniecznie zrób to teraz. Jeśli będziesz mieć ten długoterminowy plan, to on właśnie będzie do tego, żeby cię motywować, a skupienie się na tym, co robisz dzisiaj, jutro, w tym tygodniu, w tym miesiącu czy w pierwszym roku, będzie po to, żeby działać, nie? Czyli motywujemy się tym, co jest za dziesięć lat, a działamy tu i teraz. I skupiamy się na problemach, które mamy tu i teraz i na sprawach, które mamy do rozwiązania tu i teraz. No i teraz masz wybór, nie? Masz wybór na początku, czy na przykład działać u kogoś, czyli być, rozwijać swoją karierę no, yy, zawodową, nie? No to wtedy też oczywiście możesz dojść do miliona. Pokażę wam w niedzielę o siedemnastej konkretne wyliczenia. Jak właśnie działając... Yy, Jak działając normalnie w, w, gdzieś w pracy, odkładając sobie dwa tysiące miesięcznie. No w dzisiejszych czasach nie jest to jakaś wielka sztuka. Wiadomo, no nie, nie możesz liczyć, że jako gdzieś tam naj, najniższej jakości pracownik fizyczny, ty będziesz w stanie dojść do miliona. No szanse są małe, bo będzie ci ledwo starczać na twoje życie, nie? Więc od razu musisz sobie wybrać taki zawód dla siebie, który ma potencjał rozwoju. I niekoniecznie to musi być zawód, który wymaga od ciebie pięcioletnich studiów, e, wielkiego doświadczenia piętnastoletniego. Przecież handlowiec, to bardzo często ludzie, którzy są handlowcami, nawet nie mają skończonych studiów, ledwo jakąś szkołę średnią, a jeśli nauczą się, jak to robić dobrze, mogą zarabiać spokojnie kilka, kilkanaście tysięcy złotych i więcej. Więc jest wiele różnych zawodów, zresztą nagrałem tutaj dla was mnóstwo filmów właśnie o tego typu różnych i pomysłach na biznes, i zawodach, w których można zarabiać te większe pieniądze. A popatrz, no wystarczy, że będziesz ok, piątkę zarabiasz yy, na życie i do tego dwójkę na przykład na właśnie oszczędności, na wolność finansową, czyli w siedem tysięcy potrzebujesz zarabiać miesięcznie, nie? Na rękę.
I wtedy żyjesz i na dobrym poziomie, i oprócz tego też budujesz tą swoją wolność finansową. A tak jak mówię, w niedzielę pokażę wam fajne symulacje, które ci pokażą, że już te dwa tysiące złotych miesięcznie odkładanie przez tam osiemnaście lat, inwestowanie tego mądrze może cię doprowadzić spokojnie do miliona. W gotówie, na koncie, nie? Więc, więc jedziemy dalej. Pierwsza rzecz to jest zawód, druga rzecz to jest biznes. No i teraz chcę ci pokazać kilka takich analiz, jak w biznesie właśnie dojść, a dokładnie będzie ich pięć, jak w biznesie dojść do tego pierwszego miliona. Popatrz. Możesz wydać swoją książkę. Temat niesamowicie popularny ostatnio. Różni ludzie wydają książki. YouTuberzy wydają, nawet ci najmłodsi, co jeszcze tam niewiele potrafią ciekawego napisać, ale już wydają książkę, nie? Więc możesz wydać książkę, zwłaszcza jeśli jesteś ekspertem, masz jakąś pasję, jesteś w czymś dobry. To możesz podzielić się tą wiedzą z ludźmi, no i wydać książkę sam. Wydając książkę sam, spokojnie, no sprzedając ją na przykład za pięć dych, nie? Jesteś w stanie po liczeniu podatków, kosztów produkcji i tak dalej, mieć na przykład trzydzieści złotych zysku na jednej sztuce książki. W wydawnictwie no nie licz na więcej niż cztery złote, natomiast samodzielnie wydając masz trzydzieści złotych, jakąś książkę czy e-booka. Więc łatwo policzyć, że potrzebujesz sprzedać w sumie tych trzydzieści trzy tysiące książek. Ja w swoim życiu sprzedałem obecnie ponad trzydzieści pięć tysięcy książek. No niestety nie jako self-publishing, tylko z wydawnictwem, więc do miliona nie doszedłem dzięki tym książkom, no ale dzięki innym rzeczom. A one też na pewno pomogły, nie? W budowaniu jakiejś tam właśnie marki osobistej czy reputacji. Więc popatrzcie, mamy trzydzieści trzy tysiące książek, więc jeśli podzielimy sobie to adekwatnie do tego planu, który przed chwilą powiedziałem, pięcioletniego, że w pierwszym roku ty masz wykonać na przykład nie dwadzieścia procent, tylko pięć procent zadania, nie? No to wyjdzie, że w pierwszy rok musisz sprzedać tysiąc sześćset pięćdziesiąt książek. Czyli w pierwszym miesiącu, jeśli to sobie podzielisz równomiernie, jakieś tam powiedzmy sto dwadzieścia książek. To jest jak najbardziej do zrobienia. Ja sam jak swoje książki jeszcze dawniej, jak mieszkałem w Polsce, sprzedawałem przez Allegro, to na jednej tablicy aukcji mi schodziło sto, sto pięćdziesiąt czasem książek w tydzień, w dwa tygodnie, nie? Więc jest to jak najbardziej do zrobienia, zwłaszcza jeśli nauczysz się marketingu internetowego, czego też w niedzielę o trzynastej będę was uczyć. To wtedy no, nauczysz się, jak to wypromować, jak znaleźć klientów na te twoje książki, żeby się drzwiami i oknami po prostu walili i chcieli twoją książkę dostać. Druga rzecz, możesz handlować czymś, czymkolwiek. Zawsze wam mówię, używanymi rzeczami. Można handlować, można naprawdę dużo zarobić, bo używane rzeczy można bardzo tanio kupić od ludzi, bo czasem ktoś się chce czegoś pozbyć, nawet za darmo oddaje, żeby mu tylko nie graciło w domu, a ktoś inny z kolei, kto potrzebuje tej rzeczy, jest w stanie za nią całkiem sporo zapłacić, nie? Więc można różnymi rzeczami, już widziałem, ludzie handlują częściami do samochodów na przykład używanymi, albo kupują całe auta rozbite, rozkładają na części, nie mówię o złodziejach, nie? Że na części sprzedają, tylko po prostu ludzie legalnie kupują auta gdzieś tam porozbijane i sprzedają później z nich części i na tym zarabiają pieniądze. Ludzie sprzedają używane samochody, używane różne książki, płyty, ubrania. Można na tym zarobić, więc popatrz, sto złotych mając powiedzmy na jednym przedmiocie, powiedzmy, że tam nie będziesz handlował spinkami do włosów za trzy grosze, tylko mając na przykład sto złotych, nie? Handel przez internet, no to musisz sprzedać dziesięć tysięcy przedmiotów, żeby dojść do miliona. Czyli w pierwszym roku pięćset przedmiotów, czyli miesięcznie czterdzieści tam jeden, czterdzieści dwa przedmioty. To naprawdę nie jest dużo, to naprawdę nie jest dużo, to jest półtorej rzeczy dziennie, czy tam no niecałe średnio. Więc jesteś w stanie znowu to zrobić.
Dalej, zorganizuj dwieście eventów różnych, imprez jakichś, szkoleń, wesel, tak żebyś z każdego miał pięć tysięcy złotych. Imprez integracyjnych dla firm, różne rzeczy można robić, nie? Oczywiście wiadomo, teraz w czasach pandemii jest to temat no niezbyt y, chodliwy, ale przecież to się kiedyś skończy. I co więcej, popatrz, teraz padają wszystkie firmy, co miały cokolwiek wspólnego z eventami różnymi. No padają, bankrutują albo wycofują się z rynku. W momencie, kiedy sytuacja z wirusami się uspokoi, rynek pozostanie puściutki. Ludzie będą chcieli chodzić na event, będą chcieli używać tych eventów, firmy będą chciały korzystać ze szkoleń integracyjnych, śluby różne, tego typu rzeczy. A będzie bardzo mało firm, które będą świadczyć te usługi, więc wtedy wejście na rynek to będzie no jak błękitny ocean. Więc popatrz, po pięć tysięcy złotych, czyli w pierwszym roku musisz dziesięć takich eventów zorganizować, czyli nawet mniej niż jeden na miesiąc. Jak najbardziej. Ja robiłem imprezy, zrobiłem setki imprez, nawet myślę spokojnie ponad tysiąc imprez zorganizowałem w swoim życiu. Czasem miesięcznie, miesięcznie to miałem po kilkanaście imprez, nie? A jak organizowałem w ogóle imprezy cykliczne w Krakowie w klubach, no to, to tygodniowo mieliśmy po osiem imprez. Czyli miesięcznie tam po, po, po trzydzieści dwie imprezy w każdym, w każdym miesiącu. Oczywiście tam nie było pięć tysięcy z każdej wtedy, ale mówię, jest to jak najbardziej dostępne. Jeśli się skupisz na tym biznesie, jesteś w stanie do tego dojść. Kolejna rzecz to jest na przykład to, żebyś był przedstawicielem na przykład, nie przedstawicielem, tylko pośrednikiem nieruchomości. Pośrednik nieruchomości, na przykład powiedzmy masz pięć procent to jest twoja prowizja ze sprzedaży. Powiedzmy, że tam średnio jakieś mieszkanie sprzedaje się za trzysta tysięcy złotych, nie? Czyli musisz sprzedać sześćdziesiąt siedem takich mieszkań przez pięć lat, żeby zarobić ten milion, dojść do tego miliona. Czyli wystarczy, że trzy mieszkania w pierwszym roku sprzedasz. Trzy mieszkania w pierwszym roku sprzedajesz i z tego już masz wyrobioną tą, trzy, no trzy i pół powiedzmy mieszkania w pierwszym roku, żeby wyrobić już ten temat. Czyli jedno mieszkanie na cztery miesiące. I jeśli skupisz się na tym, jesteś w stanie jak najbardziej to robić, zwłaszcza że znowu w tym przypadku wirus sprawi, że dużo osób będzie chciało sprzedawać swoje mieszkania, bo nie będą mogli płacić rat kredytu, bo nie będą mieli je komu wynająć, więc będzie rynek, no, obracać się. Dalej, punkt piąty. To jest to, żebyś znalazł sobie na przykład, jeśli stworzysz jakiś serwis abonamentowy w internecie, czy będziesz mieć jakieś usługi abonamentowe, to na przykład znajdziesz tysiąc klientów, którzy przez dziesięć miesięcy będą płacić sto złotych abonamentu za twoją usługę. Usługa może być różna. To mogą być działania internetowe bądź działania w świecie rzeczywistym. Na przykład masz myjnię samochodową, nie? I na przykład od kogoś bierzesz stówkę miesięcznie za dwa mycia, na przykład co dwa tygodnie on myje sobie samochód, więc sprzedajesz taki karnet, ktoś kupuje na dziesięć miesięcy za tysiąc złotych i w tym ma na przykład dwadzieścia myć samochodu, nie? Z, bo to jest duża na przykład zniżka w porównaniu do tam jakichś innych usług. I już od razu możesz takich klientów wtedy musisz znaleźć tysiąc przez tych pięć lat, czyli pięćdziesięciu w pierwszy rok. Czyli znowu pięćdziesięciu klientów na twojej na przykład myjni samochodowej, którzy kupią od ciebie taki karnet. Czy, czy Ktoś zakłada solarium, inna dziewczyna robi tipsy, fryzjer. Różne są tego typu usługi, gdzie klient tam stówkę miesięcznie może zostawiać, nie? Więc popatrz, podałem ci teraz pięć różnych takich sposobów, jak właśnie dojść do miliona, jak sobie to liczyć. Jak właśnie schodzisz później z tego wielkiego planu, bo później możesz mieć plan na dziesięć milionów, nie? To już apetyt może rosnąć w miarę jedzenia, jak chcesz, zależy jak masz wysokie cele w swoim życiu. Natomiast później jak zejdziesz sobie właśnie do tego, co masz zrobić dzisiaj, nie? Że dzisiaj twoim celem to jest zrobić sobie plan biznesu, jutro zrobić to, to i to, pojutrze iść zarejestrować firmę, po pojutrze zrobić to. Jak skupiasz się na jednej rzeczy naraz, to naprawdę jest dużo łatwiej i wtedy to człowieka tak nie przytłacza, jak myślenie od razu, że ty z poziomu człowieka, który nigdy nie prowadził biznesu, nagle masz się być, być człowiekiem, który potrafi zaprojektować w dwa dni tysiąc osobo-, tysiącosobową firmę potężną z wielkimi powierzchniami, nie? Ważnym elementem jest to też, że musisz mieć odpowiednią psychologię. O tym będziemy mówić w niedzielę na tym szkoleniu o siedemnastej. Odpowiednie nastawienie. Musisz pozbyć się różnego rodzaju blokad. Ludzie mają naprawdę mocno narobione do głowy przez właśnie naszą historię, przez pięćdziesiąt lat komunizmu, co, o czym zresztą mówiłem w filmie w poniedziałkowym. Jeśli jeszcze nie oglądałeś tego filmu poprzedniego na kanale, koniecznie go zobacz, bo mówię tam właśnie o różnych błędnych przekonaniach, które sprawiają, że ludzie po prostu przez całe życie są biedni, że przez całe życie ledwo wiążą koniec z końcem, spłacają przez całe życie jedno jakieś małe mieszkanko, jeżdżą ciągle starymi dwudziestoletnimi samochodami i do niczego nie dochodzą. To jest kwestia, która zaczyna się najpierw w twojej głowie. Przecież twoja głowa decyduje o tym, jakie ty ambitne cele sobie postawisz, do czego będziesz zmierzać. Więc bardzo ważna jest odpowiednia psychologia. Ważnym jest też to, żeby odróżnić to, że ty zarabiasz milion, od tego, że ty masz milion. Bo faktycznie wiele osób zarabia duże pieniądze, ale to trzeba jeszcze dołożyć drugą rzecz, czyli dyscyplinę odpowiednią wydatków, mądre, mądrze inwestowanie tych pieniędzy. Bo nawet człowiek może zarabiać milion rocznie. Takich osób w Polsce, jak patrzyłem w statystykach, nawet ostatnio mówiłem, że jest dziesięć, ale już jest więcej, już jest ponad dwadzieścia tysięcy osób, które zarabiają milion w ciągu jednego roku. Tylko pytanie jest, kto z ty, ile z tego miliona tym ludziom zostaje, nie? Bo można zarabiać po pięćdziesiąt, sto tysięcy, dwieście tysięcy złotych miesięcznie, ale jak ty wydajesz trzysta tysięcy, to i tak będziesz na długach, będziesz bankrutem na długach. A też twoja y, dobra passa może się kiedyś skończyć i tylko ci zostaną długi, a już nie będzie tego wysokiego stylu życia. Więc ważnym jest też, żeby właśnie nauczyć się odpowiednio te pieniądze odkładać. O tym też będziemy mówić w niedzielę. E, Kolejna rzecz to jest to, żebyś nie myślał tylko i wyłącznie o pieniądzach. Ja wiem, że za pieniądze można wiele rzeczy kupić, prawie wszystko na świecie, oprócz miłości, przyjaźni, prawie wszystko można kupić pozostałe, nie? Za kasę. Ale to nie same pieniądze mają ci motywować, tylko to właśnie, co ty, jaki poziom życia sobie stworzysz, czy tam gdzieś w przyszłości, jeśli te pieniądze zarobisz. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że raczej zamiast skupiając się na tym, jak zarobić milion złotych, skup się na tym, jak znaleźć milion osób, którym możesz pomóc.
To jest dużo lepsze myślenie. Im bardziej ty skupisz się na pomaganiu ludziom, na rozwiązywaniu problemów ludzi, na dawaniu ludziom wartości, na, na rozwiązywaniu właśnie jakichś ich kłopotów, które mają, tym więcej zarobisz pieniędzy. Tym więcej zarobisz pieniędzy. To jest wtedy naprawdę uczciwy układ. Jeśli ty skupiasz się nie tylko na kasie, którą dostajesz od ludzi, ale przede wszystkim na wartości, którą ty dla nich generujesz. Że ułatwiasz im życie, że rozwiązujesz ich jakieś problemy, że sprawiasz, że ich życie jest wyższej jakości. Kolejna rzecz, rzecz to jest to, żebyś inwestował w siebie. Bardzo często ludzie pytają mnie, Krzysiek, w co najlepiej zainwestować? W siebie. Jeśli jeszcze nie zarabiasz dużych pieniędzy, to inwestuj cały czas w siebie. Bo wiele osób chce przeskoczyć element teraz. W dzisiejszych czasach, zwłaszcza nowe pokolenia, są już takie, bardzo mają postawę roszczeniową. Już by chcieli tu i teraz wszystko bez żadnej pracy, nie? I to niestety nie działa takie podejście, więc nie wpadaj w taką pułapkę, że ty chcesz od razu być inwestorem, jak masz sto złotych w portfelu, czy tysiąc, czy dziesięć tysięcy złotych, że ty już chcesz być inwestorem i na inwestycjach zarobić koko- zarobisz kokosy. To się tak nie stanie. Realistyczną kwotą z inwestycji jest siedem, dziesięć procent, piętnaście procent to już jest naprawdę super temat, dwadzieścia procent to już jest wybitny temat. Więc jak masz dziesięć tysięcy, to nawet y, te pieniądze jak będą dla ciebie pracować przez dziesięć lat, to i tak no nie, nie uzbierasz z tego jakiejś wielkiej sumy, nawet jakbyś świetnym był inwestorem. Więc raczej skup się na tym, żeby właśnie zwiększać swoje umiejętności. Czy to umiejętności w biznesie, czy na stanowisku, w którym pracujesz, czy właśnie w kierunku, gdzie chcesz budować swoją karierę, żeby się doskonalić, rozwijać cały czas. Bo tu jest w twojej głowie jest inwestycja, czyli twój mózg, twoja wiedza, twoje umiejętności, to jest coś, czego nikt ci nie zabierze. Niezależnie, czy jest kryzys, czy jest hossa, czy jest dobra sytuacja w ekonomii, czy jest, czy jest wielka katastrofa, to twoja głowa będzie lepiej pracować w każdej z tych sytuacji. Więc co więcej, będzie ci procentować przez całe twoje życie. Więc dlatego warto się rozwijać. Cieszę się, że jesteś tutaj właśnie na kanale, oglądasz te moje filmy, a i chciałbym też, żebyś stosował to, co mówię na tych filmach, nie? I tak samo na, na tych webinarach, bo w niedzielę, tak jak mówię, dwa dla was poprowadzę bardzo ważne szkolenia, na których dostaniecie no mega wartościową wiedzę. Kolejna sprawa to jest to też, żeby planować, żeby właśnie monitorować cały czas swój, swój progres, sprawdzać efekty, sprawdzać, czy coś działa, czy nie działa. Wiele osób ma bardzo nieefektywny biznes i zarabiają pieniądze nieefektywnie, bo może nawet mają dużo klientów, generują duże obroty, ale mają też ogromne koszty, nie potrafią właśnie optymalizować swoich kosztów. To jest równie ważne jak zarabianie, o ile nie nawet ważniejsze. Co z tego, że masz firmę, która robi nawet dziesięć miliardów złotych rocznie obrotu? Jak twoja firma może na przykład przynosić stratę, nie? To wtedy ty jako właściciel jesteś na minusie. Nie dość, że się namordujesz, masz tysiąc osób pod sobą, to jeszcze, jeszcze, jeszcze musisz dopłacać do tej całej zabawy, nie? Kolejna rzecz to jest to, żebyś unikał długów jak ognia. Żebyś unikał długów jak ognia. Bardzo często zdolni ludzie popagają, popadają w długi, co ich demotywuje całkowicie, sprawia, że już nie mają ochoty nic zrobić, że przez wiele lat później zamiast budować swój majątek, to spłacają jakieś długi i błędy młodości. Jeśli teraz nie masz długów, to weź sobie do serca naprawdę to, żeby Karty kredytowej to używać tylko do płatności, a nie po to, żeby brać kredyt na niej. Żebyś starał się nie brać kredytów, a już w ogóle kredytów absolutnie żadnych na dobra konsumpcyjne. Czyli na jakąś rozrywkę, przyjemności, wakacje, telewizor. Na tego typu rzeczy nie ma sensu brać kredytów. No i na koniec, tak jak wcześniej powiedziałem, chcę to jeszcze raz powtórzyć, żebyś dzisiaj skupił się na jednej rzeczy. Na jednej rzeczy, którą ty masz wykonać. Wykonaj jeden krok dzisiaj, jutro zrób drugi, pojutrze trzeci. Zobaczysz, że dużo łatwiej ci będzie właśnie w ten sposób działać i dużo szybciej osiągniesz to, co chcesz. Więc mam nadzieję, że dzisiejszy film ci się spodobał. Oczywiście, jeśli chcesz więcej inspiracji, to tutaj na kanale masz no, mnóstwo filmów, w których wam przedstawiam no, sto kilkadziesiąt w sumie pomysłów różnych na biznes. Także wyszukaj sobie te filmy koniecznie. Widzimy się też w niedzielę na tych dwóch szkoleniach o trzynastej i o siedemnastej. A na dzisiaj trzymaj się. Aha, jeszcze jeśli nie wrzuciłeś łapki pod tym filmem, zrób to teraz. Duża prośba. Jeśli nie subskrybujesz kanału, to też zrób to od razu. Zasubskrybuj, wciśnij dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia. A na dzisiaj ja się z tobą żegnam, więc trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!